Dzięki Marketing Automation wszystkie firmy, bez względu na wielkość, są w stanie zoptymalizować rezultaty swoich działań, zwiększyć wyniki sprzedaży oraz wygenerować wyższe zyski. Jednak dla większości specjalistów z branży Marketing Automation wciąż wydaje się być drogą i skomplikowaną inwestycją. W GetResponse wiemy, że wcale nie musi tak być, wręcz przeciwnie. Wierzymy, że Twoja firma zasługuje na automatyzację, która pozwoli Ci osiągnąć satysfakcjonujące wyniki. Dlatego stworzyliśmy Marketing Automation oparte na cyklach komunikacji, które spełnią oczekiwania Twoich subskrybentów. Nasza automatyzacja bazuje na warunkach, akcjach i filtrach, które możesz uszeregować według własnych potrzeb. Od teraz możesz prowadzić działania w oparciu o zachowania pojedynczych subskrybentów. Wszystko, co musisz zrobić, to kliknąć i przeciągnąć wybrane elementy do obszaru roboczego, a następnie dopasować szczegóły i połączyć te elementy w całość. Tym sposobem stworzysz własną sekwencję działań, czyli własny cykl Marketing Automation. Skuteczna automatyzacja jest bliżej niż myślisz. Dostosuj każdy szczegół prowadzonej komunikacji do własnych potrzeb. Działania, czas wysyłki wiadomości, wielkość grupy docelowej oraz treści, które zamieścisz w swoich wiadomościach. To nie wszystko. Dzięki Marketing Automation GetResponse spersonalizujesz wiadomości jeszcze bardziej. Dodawaj tagi, dzięki którym będziesz w stanie dostosować swoje działania do wybranych grup docelowych oraz dokonać segmentacji bazy adresowej. A jeśli chcesz śledzić i oceniać działania subskrybentów, skorzystaj z punktacji, dzięki której nagrodzisz najbardziej lojalnych klientów oraz zidentyfikujesz tych, których zaangażowanie maleje. Bez względu na wielkość Twojej firmy, z Marketing Automation GetResponse oszczędzisz czas i pieniądze, zbudujesz szczegółowy profil odbiorców oraz stworzysz spersonalizowaną i przede wszystkim skuteczną komunikację.